Witajcie rodacy! Corsair wypuścił swoją pierwszą modułową myszkę, czyli taką, gdzie niektóre elementy można wymienić. Sprawdźmy zatem, jak się sprawuje. Pudełko, jak przystało na tego producenta, jest średnio grube wraz z charakterystycznymi żółtymi wstawkami. Można z niego dowiedzieć się, że nasza mycha posiada sensor z czułością 16 000 dpi, jak i ma 6 programowalnych przycisków. Dodatkowo zawsze na plus są otwierane magnetyczne drzwiczki, by podejrzeć gryzonia przed otwarciem. W środku zaś znajdziemy stosunkowo niewiele. Mamy instrukcję obsługi wraz z kartą gwarancyjną, dodatkowe dwa panele boczne, o których trochę później, no i ostatnim dodatkiem jest mały pokrowiec ze ściągaczami u góry i logiem producenta na froncie. Po wyjęciu myszka sprawia wrażenie klasy premium, stworzona jest bowiem z bardzo dobrej jakości plastików. Góra pokryta jest gumowatą przeciwpoślizgową i przeciwpotową warstwą. Po lewej mamy mały błyszczący plastik, w którym ukryty jest LEDowy pasek, a cała reszta to czarny plastikowy mat. Całość oczywiście spasowana jest perfekcyjnie i nawet najwięksi czepialscy nie znajdą powodów do narzekania pod tym względem. Spód natomiast to zwykły plastik, który bardzo precyzyjnie dolega do grzbietu, jak i boków. Posiada dwa duże i dwa małe ślizgacze, a centralnie jest umieszczony oczywiście sensor, czyli serce całego urządzenia. Jeżeli chodzi o przewód, to ten znalazł się w oplocie i jest raczej sztywny i średnio elastyczny. Wbudowano również tu aluminiową rolkę i ta ma bardzo dobrze wyczuwalne punkty aktywacji, a duży bieżnik pozwala na precyzyjne i szybkie przekręcanie. Kawałek dalej znalazł się przycisk do zmiany ustawienia DPI o poziom w górę. Ten działa bardzo lekko i nie mam się do czego tutaj przyczepić. Warto natomiast zauważyć, że po lewej stronie mamy 5 podświetlanych kresek, które wskazują, na jakiej częstotliwości aktualnie się znajdujemy. Po prawej stronie znalazły się dwa dodatkowe przyciski. Znajdują się na odpowiedniej wysokości, tak więc gdy nagle będzie potrzeba, by je aktywować, nie będziecie mieli żadnego tutaj problemu. Ostatnią rzeczą, którą zostawiłem sobie na koniec, to zupełnie nowe przełączniki Omron, które wytrzymują 50 milionów uderzeń. Te działają bardzo sprawnie, świetnie jest wyczuwalny punkt aktywacji, a same przełączniki dosłownie w ułamku sekundy są gotowe do następnego kliknięcia, co sprzyja tak zwanemu tapowaniu. Nowością natomiast ze stajni Corsaira jest modułowość gryzonia, no i możliwość dostosowania lewego boku pod własne preferencje, a mamy trzy warianty. Klasyczny, dość śliski, klasyczny z gumowanymi wcięciami poprawiający trzymanie, jak i wersję XXL z wyżłopieniami. Ten jest moim ulubionym na dzień dzisiejszy. Wszystkie te elementy opierają się na magnesach, więc przyczepienie innego i zdjęcie drugiego to kwestia dosłownie sekundy, za co oczywiście należy się ogromny plus za łatwość i szybkość w montażu.
Tak więc jak gryzoń sprawuje się w grach, w skrócie powiem, że jest to jak dla mnie najlepsza myszka, jaką miałem do tej pory. W dużej mierze dzięki temu, że zastosowano tutaj najnowszy sensor PMW3367 we współpracy z firmą PixArt i Corsair. Mamy tutaj 16 000 dpi i nawet możliwość zmiany ich co jeden, ale to nie jest istotne, bo dla większości graczy to tylko dodatek. Istotne jest natomiast to, że sensor ten działa świetnie i bardzo płynnie. Nie mamy tutaj żadnych opóźnień, pływów, skoków czy złej interpolacji. Bardzo dobrze mycha jest również wyprofilowana, więc długie godziny nie będą w ogóle męczyć naszej dłoni. Corsair jak zawsze dał nam możliwość pełnej modyfikacji poprzez oprogramowanie Q2. Nie będę się zagłębiał po raz kolejny w detale tego programu, ale z grubsza powiem, że mamy możliwość przypisania makr do każdego guzika. Możemy też wybrać z palety RGB, na jaki kolor ma się świecić jedna z trzech stref, czy oczywiście przypisać wartość DPI dla naszego sensora. Jakby tego było mało, to te wszystkie rzeczy możemy zapisać w myszce, jako że mamy tam wbudowaną podręczną pamięć. Tak więc, czy mycha posiada jakieś wady? Początkowo myślałem, że 122 gramy wagi urządzenia to dość dużo i będzie całość ciężka w operowaniu, ale na szczęście tak nie jest i dzięki dużym ślizgaczom mogę bez problemu robić zamaszyste ruchy. Gorzej niestety będą miały osoby leworęczne, jako że gryzoń przystosowany jest wyłącznie dla osób, które korzystają z prawej ręki. Ostatnim jak dla mnie elementem, do którego mogę się przyczepić, to przycisk do zmiany DPI, który działa wyłącznie w jedną stronę, czyli w górę. Tak więc jak widzicie, nie mamy tutaj praktycznie żadnych wad, co oczywiście jest kolejnym plusem. Reasumując, Corsair Glaive to myszka będąca prawie ideałem. Wykonana jest z świetnych materiałów, nowe przełączniki Omron sprawują się świetnie, wymienne panele boczne poszerzają grono potencjalnych odbiorców, a topowy sensor sprawdzi się zarówno w strzelankach, grach MOBA czy RPG-ach. Oczywiście do tego dochodzą takie rzeczy jak proste w obsłudze oprogramowanie czy dobrze wyprofilowana całość. Nie zostaje mi zatem nic innego jak przyznać sticker power dla tej mychy za całokształt. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!